Rozłóż wielomian na czynniki. Będę robił podpunkt C. Wcześniej już gdzieś tam są zrobione podpunkt A i B. Nie robiłem podpunktu C, ale na życzenie jednego, nie wiem, czy z subskrybentów, czy tylko z osób oglądających kanał, było pytanie właśnie o podpunkt C. No to ten podpunkt C, <clears throat> żeby po prostu komuś tam pomóc. W od x równa się. Jeżeli popatrzę na współczynniki 2 przez 3, 2 trzecie. Minus 4 przez minus 6, 2 trzecie. Minus 6 przez minus 9, 2 trzecie. To oznacza, że współczynniki są proporcjonalne, czyli powinno to się to ładnie pogrupować. Czyli tak, z pierwszej pary wyłączam przed nawias x do potęgi czwartej. W nawiasie zostaje 3x dodać 2. Z drugiej pary wyłączam minus 2x do kwadratu. W nawiasie zostaje 3x dodać 2. I z trzeciej pary wyłączę minus 3, w nawiasie zostaje 3x dodać 2. No i to, że one były proporcjonalne, to teraz mam ten wspólny czynnik 3x dodać 2, czyli 3x dodać 2, a w nawiasie mam x do potęgi czwartej, odjąć 2x do kwadratu i odjąć 3. Mogę próbować ten drugi nawias grupować, wtedy musiałbym rozłożyć to minus 2x kwadrat na sumę różnicy dwóch wyrażeń, tak żeby były proporcjonalne 1 do x do czwartej, drugi do 3 i metodą grupowania, tak żeby były cztery wyrazy. Mogę to też rozkładać dzieląc wielomian, czyli szukając tutaj dzielników wyrazu wolnego pierwiastków, ale chyba najlepszą, najszybszą metodą będzie rozłożenie tego korzystając z podstawienia nowej zmiennej, czyli za x kwadrat podstawiam t, t musi być większe równe 0 i wtedy mam taką kwadratową funkcję t kwadrat minus 2t minus 3 równe 0, bo w sumie przyrównuję do 0, bo chcę wyliczyć pierwiastki, żeby rozłożyć na czynniki. Czyli delta to jest b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 4 plus 12, 16, czyli pierwiastek z delty jest 4, to oznacza, że t jest tak 2 plus albo minus 4 przez 2. 2 plus 4 to jest 6 przez 2 to jest 3 i 2 minus 4 to jest minus 1. Czyli no, miejsc zerowych nie ma, ale da to się rozłożyć. I teraz tą funkcję kwadratową, tutaj tą, mogę rozłożyć w ten sposób, że mam T kwadrat odjąć 3 razy t kwadrat dodać 1. No ale ponieważ wiem, że to nie ma miejsc zerowych, to też jakby w konsekwencji wiem, że t kwadrat plus 1 się nie rozkłada dalej na czynniki, co oczywiście też z innych rzeczy wiadomo, suma kwadratów nie rozkłada się. Natomiast t kwadrat minus 3 mogę rozłożyć na nawiasy, czyli równa się i mam tak, w pierwszym nawiasie 3x dodać 2, dalej mam, tutaj nie t kwadrat oczywiście, tylko t miało być, a to t dopiero jak podstawię mam x kwadrat odjąć 3 i x kwadrat dodać 1. Czyli teraz jeżeli będę dalej to rozkładał, to mam x odjąć pierwiastek z 3, x dodać pierwiastek z 3. To jest wzór skróconego mnożenia. I razy nawias x kwadrat dodać 1. No i to już jest rozłożone na czynniki, ale rozkład na czynniki to też powinny być x z współczynnikiem 1, czyli z tego pierwszego nawiasu wyłączam 3 przed nawias. W nawiasie zostanie x dodać 2 trzecie, no i x odjąć pierwiastek z 3, x dodać pierwiastek z 3, x kwadrat dodać 1, ewentualnie z dowolną kolejnością. Tutaj te czynniki mogą mieć zamienioną kolejność, ale takie czynniki powinny się pojawić. X plus 2 trzecie, x minus pierwiastek z 3, x plus pierwiastek z 3 i x kwadrat plus 1 i współczynnik 3 na początku.